Miła, przyjazna atmosfera, zawsze jest ładna pogoda, bardzo dobre jedzenie i dużo znajomych, sympatycznych, fajnych ludzi.
Tu jest inny klimat. Ja gzik to ja w domu też jadam, ale taki jak tutaj jest, to jest inny. Nie wiem, jak to jest zrobione, czy od rąk tych dziewcząt tu z koła gospodyń to zależy, ale naprawdę wspaniale. Także, no i tak powiedziała, znajomych mnóstwo, takich, z którymi się spotykamy cały rok gdzieś tam, ale tutaj jest takie zwieńczenie.
Jak Maria. Trzeba być po prostu. Trzeba wspierać tutaj inicjatywę państwa Głowackich, którzy tutaj zapoczątkowali to wszystko i no piękna sprawa jest. Obojętnie jaka pogoda, czy trzeba być po prostu.
Wszystko jest wyjątkowe, wszystko jest super. Od 23 lat jesteśmy co roku.
23 rajd, zjeżdża cała masa gości z gminy, spoza gminy, z Poznania, z Obornik. Bardzo, bardzo chętnie ich zawsze gościmy. Koło Gospodyń Wiejskich przygotowuje poczęstunek. Jest to nasza cykliczna impreza jesienna. Bez tego nie wyobrażamy sobie jesieni w Zielątkowie.
Dzięki temu, że społeczeństwo lokalne, mieszkańcy, ale także koło gospodyń wiejskich przede wszystkim i OSP z Zielątkowo bardzo pomagają, no i Rada Sołecka, wszyscy wspólnie. Jedni bez drugich uważam, że nie istnieją, bo oni bardziej OSP za techniczną sprawę odpowiada, my za zakup z tych wszystkich dobroci, które tu mamy, a mieszkańcy pomagają. Parowanie ziemniaków to nasi rolnicy. Taki parownik nam tutaj koło gospodyń sprawiło, że sami sobie przygotowujemy, już nie musimy się o nic martwić.
Tutaj za 20 12 jeszcze deszcz padał. Mniej więcej o tej godzinie przestało, wyszło słońce i do tej pory jest słońce. Nieoficjalnie wiemy, że koło 16 znowu zacznie padać, ale o tej porze to będziemy już kończyć. Tak jest zawsze. Tu już kilka razy przechodziła burza nad Obornikami, przechodziła burza nad Suchym Lasem, w Zielątkowie zawsze świeciło słońce. Dla rowerzystów, dla nas, żebyśmy mogli się bawić i cieszyć tym czasem.
Nie wiem, to jest jakaś tajemnica, może tam do góry mój mąż czuwa nad tym nadal jeszcze. Bywały takie sytuacje, że w samym centrum Zielątkowa deszcz padał, a na Polanie Samicy świeciło słońce. I tak jest dzisiaj. Wkoło wszędzie pada, a nad nami słońce świeci. I trochę wiatr jest, no bo to zawsze wiatr rowerzystom wieje, ale pogodę mamy.
Grażynka i Rysiu, pozdrawiamy!